Witajcie, jestem Bartex.
Wielki Tata, siemanko w kolejnym odcinku z Brawl Stars.
Mamy dzisiaj do kupienia nowego skina Leona.
Leon, mamy już mega dużo Leonów, ale tego Leona jeszcze nie mamy. On jest wyjątkowy. Dlaczego jest wyjątkowy? Bo jest Leon finału światowego, jest takie przebranie.
Bo już chyba były finały.
I co ma takiego ciekawego Bartek na sobie? Lizak to wiadomo, czapka z daszkiem to wiadomo, bluza wiadomo, taka mega gwiazda. Kaptur kozak wygląda, taki no wiadomo, z tyłu mamy ogon, adidasiki tak samo.
Bluza taka fajna.
Nie no, tak na sportowo, do przodu. Mamy też odznakę z telefonem, ikona Brawl Starsa i ikonę gracza z takim lizakiem Champion, z takim pucharkiem. I jedziemy.
Kupujemy go.
Tak, oczywiście, że tak. Leon
O kurde.
jest on przekozacki, jeszcze jest kozacki. On jest taki po prostu młodzieżowy. A taki, co ja bym chciał, mi się zawsze podobają takie te skiny, to Bartek wie jakie.
Mecha.
Mecha. Brawo Bartek, mecha, mecha, kruka, którego mam, a mecha Leona nie mam. Gdzie jesteś, Leon? Jest i Leon. Zobaczcie, ile mamy Leonów, nie mamy tylko tego, ale jak będzie jakaś mega przecena, to go z pewnością kupimy, jak ja bym...
No patrzcie, mamy skinów. Taki, taki. Ten jest O G. Ten jest taki, taki. Pyk. I ten. I mamy teraz takie coś.
I Bartek zmienia sobie postać.
Specjalnie przygotowałem na to coś.
Tak? Pokaż.
Tylko gdzie jest
Szukamy, szukamy, szukamy Lizaka.
ten lizak?
Szukajcie z Bartkiem Lizaka.
Pewnie już przeoczyłem, ale...
Przeoczył, dlatego też...
No.
A, lizaki są na dole będą, bo u góry są postacie. Chociaż to miszy miszmasz jest.
Gdzie on jest?
Gdzie ten lizak?
O!
Jest.
I patrzcie, teraz takie coś jest.
Wow. Brakuje tylko jeszcze ikonki klauna. Nie, oczywiście nie chcę ikony klauna, Bartek, żartowałem. E, mamy tu taką jakby przepychaczkę przy okazji, ale to jest lizak.
Yy, są teraz jak walentynki.
Walentynki są teraz w aktualnościach.
Tak, a tu są jeszcze finały.
No, finały miesiąca, więc wiecie, kiedy to było robione. Finały miesiąca lutego.
Teraz aktualnie jest głosuj.
Czy chcesz... Ja na początku myślałem, z kim chcę randkę mieć, a tu chodziło o to, że Piperka była w restauracji, a Rico byłby przy stole bilardowym. Czyli grał sobie w gierki, o to chodzi też z kumplem spędzić walentynki, czy po prostu z dziewczyną. My wybieramy, Bartek, Rico? Tak, najlepiej się z kumplem gra.
O, i jutro będzie masteria sto procent.
Tak?
Dzisiaj będziemy teraz zdobywali. Możecie szybko, wszyscy, wszyscy możecie szybko wbijać teraz tytuły gracza.
Aha, o to chodzi.
Zamiast te sto coś zdobyła, to będzie teraz trzysta za jeden mecz.
To super, to będziecie mogli szybciej zdobywać masterię.
No.
Czyli będzie pełno ludzi teraz próbujących je dobić. Zobacz, Bartek, jedziemy z koksem.
Spróbujemy zagrać, zobaczymy, ile się teraz dostaje i zobaczymy kolejnego dnia.
Mamy teraz Leona na mapie Showdown. Jest to mapa nie do końca stworzona pod Leona.
O nie, zmieniło się.
Ale Bartek, mamy tutaj... Tak, mamy fajną opcję gadżetu. Gadżet. A on ma z jakimiś gwiazdkami?
Mm, tak, jakimiś szukinami.
Pokaż. Takie jakby takie szukenery, jak, szuk, szuk, jak to się nazywa?
Sikune...
No, takie po prostu te typu japońskie czy japońskiego, takie coś.
Shurikeny.
Shurikeny, co rzucają ci ninja. A, go lekko, dobra, idź po cube, po prawej stronie może są. A nie, już, już sobie ośmiobitowiec poradził. Nie uda się. Ua.
No nie.
O, mamy tutaj niedobrego, puść gadżet.
O kurde, został pokonany przez Dołdża.
Przez parówkę.
Jakoś nie będę atakował, bo chyba wiecie, co może się stanie.
Czekaj, bo zaraz zginie nasz Oli. Nie, poczekaj, jak Oli padnie.
Ja tylko tu patrzę, tylko te krzak.
Nie, bo ci wyskoczy.
Mm.
Ja bym zostawił sobie dwa gadżety. U góry zobacz. Tak, i teraz są wszyscy w krzakach. Idź na dół. Ja, tata strateg, słaby, ale cóż poradzić.
Strategia słaba.
Moja, puść, puść gadżet. Zobaczyć, czy nie stoi ich na blisko. I teraz uciec na dół i na prawo.
Dog jest po prawej.
O, Dog zobaczył.
Już od razu by pokonał. O.
O.
Zniknął. O i tapa.
Popraw.
Tam.
Uważaj. Nie, żeby na czwartym, żeby nie paść, proszę państwa. Puściłbym jeszcze. Uważaj. Doładuj życie.
To za chwilę doszło.
Ona użyła ten gadżet, który po prostu amunicję zabiera.
Dog za chwilę na niego pójdzie. Na nią.
Nie, on czeka.
Kurde, patrzcie to.
Cisza, proszę Państwa.
On próbuje wykorzystać to.
I chyba trzeba użyć... Patrz! Ale żeś to zrobił. Czyli Leon najlepszy na solo showdown.
No. Taka, trzy,
Uhu. Yeah.
trzy, trzy fragi. Plus sześćdziesiąt mastery było. Mm.
Ale to fajnie wyszło. Patrz, jak on tańczy.
No i patrz, jak to fajnie wygląda.
Yeah, Leonik se poradził, Leonik se poradził i wbijamy.
No i długo będzie to.
Niedługo będzie odlotowy random, niedługo będzie melodii z nowymi skinami, które mi się nie podobają.
Dobra. Jeżeli wam odcinek się podobał z tego nowego Leona, Mistrzostw Świata. Tak. Więc
Jakoś tak, a jakby chciał pstryknąć, to zostawcie łapkę w górę, subika i komentarz.
w górę, suba, komentarz.
I widzimy się w kolejnym kozackim odcinku z Stars.
Brawl Stars. Heja.